Z tej strony Mordeczki od rapu. Słuchajcie, e, w dzisiejszej nutce, tak to mogę nazwać, em, Daniel, nasz ziomal Mordeczki od rapu, nasz kanał, e, zrobił piosenkę, znaczy ja urwałem tą piosenkę i zmontowałem taki trochę klip, ale będzie na przebitce, więc się mano.
Powiem ci tu szczerze, piona ci sąsiedzie, bo się życie tutaj wiedzie, kurwa, na tym bicie. Powiem ci tu szczerze, to jest kurwa moje życie przy orbicie, tak mnie tutaj to wszystko rozpierdala. To jest moja fala, pozdrawiam tu ziomala, na bicik się tutaj Danielek teraz pierdala. To nie jest ta skala, która cię tutaj wymiecie, to nie są kurwa polskie zamiecie, to nie tornado, która wali ci na przestrzeń. Powiem ci tu szczerze, ja się w tym przedziale nie mieszczę. Ty czujesz już dreszcze, ja tutaj czuję amfetaminę. Twoja stara miała zajebistą rozkminę, Daniel se tu płynie, szanuję swą rodzinę, bo wiem tak naprawdę, że tutaj nie zginę.